Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Jak spędziłem całe lato. Kiedy mama powiedziała, że jak będziesz niegrzeczny, to przyjdzie pan i cię zabierze, a jak się nie posłuchałeś, to widzisz, jak zaczyna podchodzić do was jakiś facet. Drugoklasista szkoły średniej, kiedy widzi pierwszoklasistę. Chwilę po sprzedaniu darmowego laptopa dla bąbelka. Ksiądz kończy czytać ogłoszenia parafialne, niektórzy ludzie. Media straszące wojną i końcem świata. Ja, który nie oglądam telewizji. Ja chrapię, mój potwór spod łóżka, który chce spać. Nauka, Facebook jest bardziej szkodliwy niż gry komputerowe, czterdziestoletnie matki z Facebooka. Trzydziestoletni ja stojący przed lustrem i przypominający sobie, jak dziesięć lat temu mówiłem, że do trzydziestki jeszcze daleko. Ja gdy znajdę monetę na chodniku w drodze do szkoły. Ja w losowym momencie dnia przestający myśleć o czymkolwiek na wypadek, gdyby okazało się, że każdy umie czytać w myślach, tylko ja o tym nie wiem. Nasi konsultanci z chęcią ci pomogą. Nasi konsultanci. Maszt istnieje, lokalni wspinacze. Tesla w teorii. Tesla w praktyce. Zodiakara, jeżeli śniła ci się brudna woda, to oznacza nadchodzącą chorobę. Ja nie wierzę w żadne prorocze sny, też jak gdy przyśni mi się, że sikałem. Gdy wrócisz do ulubionych, dawno niesłuchanych piosenek. Nikt, nic, ostatnia scena w strzelaniach typu Call of Duty. Litewskie przekleństwa, angielskie przekleństwa, niemieckie przekleństwa, słowiańskie przekleństwa, węgierskie przekleństwa. Kiedy nie chcesz gdzieś iść, ale też nie chcesz odmawiać, to jesteśmy wstępnie umówieni. Gdy wygooglowałaś toksyczne zachowania i znalazłaś opis siebie, a nie jego. Kiedy masz pieniądze na fajny zegarek, ale zabrakło ci na fajny samochód. Dziewczyny na siłowni przypominające sobie jego kłamstwa, żeby dostać powera do ćwiczeń. Normalni ludzie sprzątają dom raz w tygodniu, ja raz w roku na święta.
Gumowe części w dwudziestoletnich samochodach. To ja szukam nowej pracy po każdym zwróceniu mi uwagi przez szefa. Pierwszy tydzień odkąd wstąpiłem do kółka myśliwskiego, zastanawiam się, czemu wszyscy moi znajomi przypominają dziki. Po ośmiu godzinach snu. Po siedmiu godzinach snu. Po sześciu godzinach snu. Dziewczyna, skąd wiedziałeś, że miałam operację plastyczną? Też ona. Kiedy w ogłoszeniu o pracę nie napisali stawki, uja płacicie, prawda? Ludzie, kiedy cebula leży na serze. Ludzie, kiedy chipsy o smaku sera i cebuli. Zrobię to później, ja, kiedy później przychodzi. Kiedy próbujesz nie wybać się trzeci raz z rzędu. Gdybym dostawała złotówkę za każdym razem, kiedy kogoś rozczaruję. Kiedy wołała cię mama, ale udawałeś, że śpisz i teraz woła kogoś innego. Jak drillowcy myślą, że wyglądają, jak naprawdę wyglądają. Oglądając ten odcinek po raz pierwszy poczułam, co znaczy niepokój. Laski oglądające dokumenty True Crime, w sumie całkiem przystojny jak na maniaka. Gdy słuchasz czyichś kłamstw, znając prawdę. Szkoła, która uczy, że najmniejsze są atomy. Uczeń, który wie, co to są kwarki. Kujon, który wie, co to są struny. Najbardziej dojrzałe umysłowo dziecko z pokolenia alfa po zobaczeniu śpiewającej głowy w kiblu. Kiedy masz zwierzaki i próbujesz cokolwiek zjeść. Tabliczka czekolady, kiedy kupuję ją w sklepie. Tabliczka czekolady, kiedy trzymam ją w dłoniach przez trzy minuty. Ja, komar, szczelina w oknie, komary, meszki, ćmy, muchy, moul, chrząszcze, chrabąszcze. Mały ja po dowiedzeniu się, że Red Bull nie dodaje skrzydeł. Mój organizm po zobaczeniu treści na TikToku. Kiedy zdałeś sobie sprawę, że nie wcisnąłeś do końca wtyczki i telefon nie ładował się przez noc, a za chwilę musisz wychodzić. Kiedy ustawisz odkurzacz nad kupką sypkiego brudu i słyszysz te chruszczenie. Dlaczego Wenecja wygląda jak Patryk, który rozpaczliwie pragnie wody? Kiedy posprzątasz w mieszkaniu i zaczyna ci się wydawać, że zaczyna ci się układać w życiu tak ogólnie.
Ja robiąc mema, ja wpisując tytuł. Dwudziestoletni biały facet ma problemy z zarostem na mordzie, dwunastoletnie dzieciaki z Meksyku. Kiedy w życiu zaczyna robić się lepiej, problemy z autem. Kiedy wiesz, że cię ktoś okłamuje, ale nie możesz nic powiedzieć z powodu sposobu, w jaki się dowiedziałeś. Ja o trzeciej w nocy próbując przekonać siebie, że wszystko będzie dobrze. Kiedy usuwasz fotkę, która dostała mało polubień. Dziekan szukający zdjęć egzaminów na grupie studenckiej po przeglądnięciu pięciuset czterdziestu trzech memów. Kiedy rachunek wychodzi dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a ty dajesz dwadzieścia złotych i mówisz reszty nie trzeba. Kiedy zaśniesz na kanapie i obudzisz się w łóżku, ale mieszkasz sam. Kiedy pozwoliłeś pieskowi spać z tobą w łóżku, a on nie chce. Kiedy zamiast napisać tak, odpiszesz si. Kiedy oglądasz film i słyszysz cytat nadający się do mema. Kiedy nie chcesz gdzieś iść, ale też nie chcesz odmawiać, jeszcze dam znać. Kiedy mówisz komuś coś, co na pewno go obrazi, ale na początku dodajesz bez obrazy, ale i on teraz już nie może się obrazić. Kiedy każdy przechodzi przez jakieś dramy, ale ty jesteś antyspołeczny, więc tobie się nic nie dzieje. Siedzieliście kiedyś tak długo, że wasz tyłek był jak na tym obrazku? Nie martw się, zaraz o tym zapomnisz, ja dwadzieścia lat później. Tysiące kradzionych memów, memiarze, kilka autorskich memów. Kiedy ktoś pamięta o najmniejszych drobnostkach, jakie mu mówiłam. Moja mama, kiedy dostanę pięć z minusem ze sprawdzianu, na który się uczyłem. Moja mama opowiadająca gościom, jak to jej nie szło w szkole. Daj znać w komentarzu, czy dotrwałeś do końca.